Elo? O, komputer.
Ja idę w prawo.
Moje. Co tam?
Nie wiem.
Ma co tam, nie wiem.
Git, git, majonez. Dobra. Możemy uciekać, bo mam scientist, nie scientista, tylko tą zone manager, no.
Idę za tobą, przyczepiam się.
To nie tam. <laughs> To nieźle idą za mną. <laughs> Ale ich wyrolowałem. <laughs> Wow, speedrun. O, cześć.
Hejka.
Nie ruszaj się. Mam latarkę. No.
Otworzysz?
No właśnie chcę. Ale to jest głupie, że jak stoisz na stole, to czasem się nie klika. No. Może jak będą
Jest taki youtuber stół.
No, spowyłam. <laughs> Nie, dobra, nie.
No powiedz no.
Nie, nie powiem. No.
No dawaj, powiedz na wizji stół z powiązanymi nogami.
Nie, nie powiem. O, powiem, że zaraz ginę i zaraz ja będę.
Z której strony? O kurde. Dawaj latarką.
Myślałam, że typek też go dopadł.
Dziękuję za followa.
Nie dopadł.
Kocyk szeryfowy, dziękuję bardzo. Ale osób jest, ja pierdzielę. Dziękuję, dziękuję. Pamiętam, jaki imirr shoty miał 100 subów. Ja ci powiem w ogóle ciekawostkę demoniasty, poczekaj. O!
No, Straszne.
dzień dobry. Nie powiem ci ciekawostki. Co tam?
Strasz ich, strasz ich. Czekaj, bo tam jednego zabiłeś,
Straszymy, żeby zombiaki
Nie wiem, czy zdążysz.
No ja już jestem w lajcie.
Rób te zombiaki.
To może Runda.
Gdzie on jest?
500 plus za każdego.
On był w pinacie, nie? W sensie tam zabrałem.
Nie widziałem go kompletnie.
A, to gnida, no też nie.
To możliwe, że chodziło do tego, do backroomsów.
O nie!
A, to już wiadomo dlaczego.
Nie, no super.
O, słyszę daję.
No nie, chamie jeden.
Chyba za nim jesteś, jakbyś ich tam trzymał.
Zabiłem Eybiego.
O, nice.
Okej, tylko nie ma destru?
no Co mówisz?
Nie ma nikogo w ulepszaca destru?
No. Chyba właśnie wychodzili wszyscy, ale pobiegłem za nim, bo już go roztropiłem.
To ja bym poszedł do heavy, wiesz? Tak,
nie no, to starajcie się ich nie zabijać tak szybko, no.
I
Za późno.
I ciebie nie ma.
No ja ich powoli respię.
No ja i tak jestem plagą.
Mniej się wtedy zrespi, wiecie, nie? Jak pozabijamy ich mniej.
No to prawda akurat.
Wiesz, pamiętasz, że...
O, piątkę miał. Karam.
No miałem.
Nie słyszę, co mówi.
Mógł dać kartę.
Czas przeszły.
Nie, a mogę iść z tobą?
Jak w cukierkach to słyszałem.
A, to poszukaj tam.
Ochroniarz.
Tak.
Najlepiej to go raz pasnąć i ja go wezmę drugi raz pasnę i deda.
Dobra, niech idzie.
Ogólnie to Wixa za mną idzie, więc jak chcecie, to ją możecie załatwić.
Spoko. Znaczy nie, bo potem będzie na nie krzyczeć.
Czekaj, Weź ich tutaj trzymaj, ja wezmę tego z respie.
Biorę ją do heavy. Dobra, niech idzie.
Ja do heavy.
Jeden sapie.
Ta, poczekajcie, poczekajcie z tym.
Witam.
Cześć, Kruszy.
Tego, weź otwórz ten zaraz tutaj mi drzwi.
No wiem.
O, jest, okej. Ta, to poczekajcie jeszcze chwilę.
Zaraz będzie ciekawostka, tylko zginę zombiakiem albo coś. Zaraz pewnie wbiją jakieś MTF-y, Facility Guardy, to mnie w sekundę rozwa.
Dobra, no to możecie iść dalej.
O wow.
Zaraz dam wam shielda, zombiaki, wracajcie tu.
Okej.
Będziecie mieli shielda.
Co to za dźwięk?
Dobra, chodźmy.
Ale pierdzielę.
Prawie się popłakałam tutaj.
Zombiaków.
Prawie się popłakałam tutaj. Myślałam, że zostanę, no myślałam, że zostanę jakoś wzięta do wymiaru jakiegoś.
Nie, ja powiedziałem, żeby ich straszyć i trzymać.
Dokładnie.
No nie wiem, no do Destru to oddech już mój na szyi czułam jakby.
Mamy potężną taktykę.
Nie zabił.
Mamy 9
To niezła taktyka.
Dobra, możemy iść. Chodź, chodź. Prowadź.
5 tych, 4 normalne.
No ja mam Wixę przy sobie, więc możecie ją załatwić, jak chcecie.
Spoko.
To ją zjedz.
Nie, no ja jej nie zjem, nie mam serca, no smutno mi. Wikaro, proszę bardzo.
Zjedz jej stópki.
A 3, 4, czwórka was tu jest, dobra.
Podskocz jak pies krzykacz.
Jeszcze jak?
No,
Czwórka najlepszych zombiaków.
Chodź.
Dokładnie tak.
Musisz prowadzić, bo ja nie wiem gdzie, no.
Zjedz Wiksę, zjedz Wiksę.
Nie.
Ja bym zjadła.
Czekać, tak? No.
Ja też.
O, żeby zregenerować HP, to każdego bym zjadła.
A no, generator anuluj. Dobrze, zombiaki, chodźcie dalej.
Anulowany. Dostałem trochę wpierdol od Ale...
Kurczę, zmarzłam. No.
No ja też.
No to potem dostanie shielda znowu.
O, ktoś tu strzela.
Dobra, idę wam pomóc.
Słyszę strzały.
Już nie strzela.
W piątej minucie słychać strzały.
By the way, nie ma mikrohida.
No bo mieli. Zabiłem dwa razy co z mikrohidem.
Ej, zombiaki, chodźcie tutaj do mnie.
Jakbym wiedział jeszcze, gdzie jesteś.
Macie pokazane na ten, jakby się dookoła to byś zobaczył.
O Jezus.
No tam mniej więcej.
Z milion kilometrów.
No to idź.
Nie, no ja za Mongo się trzymam, przykro mi.
O, dosyć daleko.
Właśnie za Mongo czułam się bezpiecznie, ale no dobra.
No.
O.
Wiem co zrobić z Wixą.
Ja będę triggerem Amongo, będą musieli się na mnie popatrzeć.
Prawdopodobnie zaraz się zrespią MTF-y, więc możemy iść do entrance'a, chodźcie. To będziemy się ich od razu.
O!
Właśnie, o wilkach mowa.
Powodzenia, Wixa, bo została przy wejściu.
On jest pod gate'em, ale.
Ta.
To będzie ciekawe.
Gdzie ten gate?
No,
Patrz, Amongo, tu idziemy! Przygoda!
I w prawo.
Koło Tesly jest gate.
Przygoda.
Przygoda, śmiech.
No ja tu mam tu przygodę z Mikulią, bawienie się w cudowne, gubienie się w entrance'ie.
Ja myślałam, że Loki umiał odnaleźć
Wiksa będzie.
Nie.
Ej, chodźcie do gate'a, oni tutaj idą po
Kiedyś był sposób, ale... O, słyszę strzały.
O, słyszę strzały też.
Chodź.
Imir.
Chodźcie tutaj do gate'a, do gate'a.
Ale cię nie załatwiłem!
Dobra, mamy kolejnego, mamy kolejnego.
Mamy zombiaka.
Bierzcie innych, bierzcie resztę.
Zamknąłem mu drzwi.
No.
Sorry, ale no.
Ja pierniczę armię.
Chodziłem za nim, zamknąłem mu drzwi.
Przepraszam, Wiksa.
Imir, że mnie tu zaprowadziłeś.
Może, może.
Nice.
Ile masz zombie?
7.
Wow.
O, kolejny będzie ósmy.
Kolejny.
O, no was. Tańczcie wszyscy obok niego.
Ale armia.
Badnikaro, mam pytanie, czemu srasz?
One of us.
Ja pierdzielę, że nikt się nie zrespi na next time.
Jaka szkoda.
Dobra, jest, mamy.
Kto tu płakał?
O,
Wszyscy do tego, wszyscy
<laughs>
Wszyscy do windy!
I jeden granat rozwali wszystkie zombiaki.
Wracam, ej!
Kurde, zostawili nas! Szkodnicy.
W heavy są, jak coś.
Jakie tam heavy.
To chodźmy do gate'a i tego. I wracamy się.
O, coś strzela.
Wszyscy.
O, strzelają się.
Bierzemy.
Bierzemy!
Po kostkach.
Let's go.
To ja w takim razie po nadgarstkach.
No ja tam nie będę nikogo zjadać.
A ja będę.
Musisz.
A ja nie.
Ja też.
A ja będę.
A ja będę.
Na górze, od drugiego gate'a.
On nie ma co zrobić dosłownie.
Dobra,
O, nice. Dobra, jest zabity.
Dobra.
Nice, to idę tam.
Tyle zombiaków, to nie
To Barto! To Barto!
No.
Left 4 Dead.
Chyba nie zdążysz.
Tak, bo mi się zawsze to wali, to jest gate A, kurde, zawsze mi się te gate'y walą, nie wiem.
To niezbyt chyba.
Ej, ile masz tajemnicy zombiaków?
8.
Przepraszam.
Jeez.
Tak, to jest Luna, no niestety.
Zginął.
Raz w windzie, raz bez windy.
No.
Dobra, wszystkie zombiaki do entrance'a.
Pod mikrohidem.
No jak, tylko że nas zostawili, no. Musimy poczekać na windę.
Ja mam zaraz shielda wszyscy.
O, kruszym!
Co tam?
Zaprowadź.
Dobra, zaraz
Kruszymka.
Ej, Mahida, okej, to przypał jest.
A, to spoko, to łatwo.
Nie no, damy radę.
Heavy tutaj.
Kruszym chyba ogarnia.
Kto już go wpierdzielił?
Nie wiem.
Na ulepszarce i sobie
Kurczę, eybi, ty spoceniec.
Kurwa.
Mamy Eybiego, mamy Eybiego, mamy Eybiego.
Gdzie jesteście?
Heavy.
Gdzie jesteś, Kruszym?
Idziemy do Heavy wszyscy.
O, nice.
Idealny jumpscare.
Jestem ciekawy, czy się przestraszył.
Pewnie tak.
Możesz go wskrzesić albo nie wiem.
No ja nie mogę.
Jeszcze nie ty, nie ty, nie ty, nie ty.
Ja go zjem.
A, dobra, nieważne, zostanie zjedzony po prostu.
Ale można
Czemu chcesz go jeść?
Bo jest smaczny.
Mi się wydaje, że nie.
Uważaj, Luna, ciebie też zjem, nawet w SCP.
Wow, okej.
Damn, smooth.
No, Kruszym, ty to jesteś.
Wszystko udokumentowane.
Przejebane.
Co?
A, widzisz.
Niech to ktoś sklipuje, please.
Clip that, yes.
Ej, ale to Szoty.
Clip that, clip that.
Wróćcie się do windy, chodźcie do
No, zszotowane jest.
Wszystko zszotowane?
Ta, jest.
No dobra, to dawaj.
Szoty.
Upubliczniaj.
Jest już szotowane.
To jest.
Chodź do nas, Destru.
Nie ufam wam.
2 minuty, tak? W lajcie zostały?
40?
30.
Ja nie idę, pierdzielę to.
O, tu jest gościu na dole, dokładnie.
Szoty szotuję.
Dobra, ostatnia osoba nie wiem gdzie jest. Nie było go w ulepszarce, ale zabiłem Jakubałkę, który sobie zrobił nową broń.
Ktoś to pizgał gdzieś.
No, zabiłem go, zabiłem go.
A, okej.
O, położył się.
Więc nie wiem, czy to będzie jeszcze w lajcie, wiecie?
A raczej nie. Dobra, wychodzimy stąd.
Dobra, nie widzę go, to wracamy się.
O, apteczka. O, nie ma nic.
Mogę już bić, wiecie?
A chaosy się dalej nie pokazują jako gracze do atakowania? No właśnie.
Mogą zaraz
Pokazują, ale tylko 75% z nich.
Tak.
Że co się nie pokazuje?
No ale nikt się nie zrespił.
No, tak.
Chyba zrespili.
No teraz tak.
Teraz,
Tak.
No mało trochę przez te zombiaki.
Co Mirek?
No, tak trochę mało.
Jestem głodny.
Wszyscy do entrance'a.
No ja też jestem głodna, to chodźmy kogoś znaleźć.
Czemu winda ma wyłączone światło?
Dobra. O, zrespili się chaosi.
O co chodzi?
Faktycznie. No.
To znaczy, że pokój jeden z windą połączony jest z tego, zgaszony.
O, to kto tu się O,
No oczywiście, że Badnikaro zesrałeś się. Ta ja! No.
Karo, obrzydliwe.
Ja nie mam czym.
Nie mogę się powstrzymać?
Smacznego, boż. O, Kruszym, czemu klakiera zjadasz?
Dawaj,
Wow! Wow, załatwiłem ich w windzie!
Dotknąłem raz.
Wszystkich?
No, jeszcze jeden jest na zewnątrz.
Demon jest.
Wow!
To mi się podoba.
Ale was porobiłem w tej windzie tym zombiakiem.
Czemu
Siemanko! Cześć! Kto to kurwa mówi? Ja nie wiem! Siemanko!
Ej,
To był zwykły dzień!
Nie powiedziałeś. O, siema.
Ejo.
Co?
Siema, co tam?
Siema.
A, ja chcę wyjść!
Czekamy.
Tak, wolność, wolność! Wolno!
No nie wolność.
Czekaj, to, ej no zjem cukierka, cukiereczka.
Właśnie ja kradnę cukierki.
A ty jesteś chujec.
Klasy D, weź klasy D. Weź klasy D sobie.
Ty chamie jeden.
Weź sobie klasę D.
A weź tego chuja! Weź tego chuja! Zastrzel go! Rozstrzelać nie mnie, ej, ja już byłem zombiakiem, nie konwertuj mnie! Nie chcę być zombiakiem! Anuluję to, pójdę na Teslę, nie rób tego! Nie rób tego, jak to zrobisz, to pójdę na Teslę od razu, mówię ci!
Cukierki patrzyłem.
Idę na Teslę.
Ejka.
<laughs> Idę na Teslę.
Wiksa zamknąłem.
Teslę, uspokój się.
Dobra, jednak otwieram. Dawaj, a wróć do tego pokoju.
Weksy jest! Gonię, aj! Na prawo poszedł.
TC?
Słucham? Ej, przy windzie tam w heavy są cały czas dwa ochroniarze.
Dajcie ochroniarze, idę po klasę D i naukowców. Już jeden zombiak zginął?
Daj tarczę, daj tarczę, daj tarczę, daj tarczę, daj tarczę. Dziękuję, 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 dziękuję.
Nie ma problemu.
Zobaczę jeszcze PC Rooma, czy nie ma tutaj skąpionego, nie?
No
Ale troluję ich.
Czy coś po SL?
Sandwich jest ulepszarka.
Tak, będzie CS2, Co najmniej jeden ranked.
Dobra.
Chyba że będę się źle czuł, bo dzisiaj się troszeczkę źle poczułem w pewnym momencie, ale zobaczymy.
Na jakimś zakręcie.
A jeszcze będzie opening prezentów, bo dostałem od gości bardzo, bardzo fajne prezenty.
Jeszcze, dobra.
Ale nikogo nie ma w ulepszarce.
A. No,
no to już poczekaj, sprawdzę inne. D idzie przez WC, jakbyś szedł prosto, prosto i w prawo.
Okej, widzę.
Tutaj jest właśnie dupaczek, no tylko czy go znajdę, bo on chyba gdzieś uciekł dalej.
Tutaj prosto poszedł, no.
I gdzie?
Lewo. Są windy w exicie.
Przeszedł? No to dobra, to ja pójdę do Heavy. A, Heavy, A, Heavy, A.
Ajajaj.
Luna hita, ale Luna została.
Dobra, zejdźcie windami na dół. Loki jest tam na dole.
Zapraszam.
Dobra.
Jedzie winda chyba.
Windą?
Jedzie winda chyba.
Nie no, ja ją wysłałem.
A, okej.
Dobra, Loki tam jest.
Z boki?
Więc możecie...
O!
No z boki.
Dobra, to gonię. Cześć kamerka.
Gdzie on poszedł, to ja nie wiem. Idzie, idzie.
Trzech facility guardów.
Idź dalej prosto. Ja już idę, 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 idę. O kurde, trudne jest zamykanie drzwi.
Kurde.
Dobra, jest Loki załatwiony. Ja zamykam ci i konwertuj.
Poziom.
Ja go nie dalej, najwyżej mnie wskrzesisz.
Dobra.
Jak się pinga daje, o tak?
<laughs> Jak się pinga daje?
A kruszyma mam, załatwię go.
A Lunę złapaliście?
Nie, została w windzie chyba.
Pójdź prosto, to jest kruszym. Tutaj, tu.
Bo ona nie żyje generalnie, więc ja nie wiem, co tam się stało.
No Dotknąłem ją.
Może umarła z czasem po prostu.
Powiedz, kiedy mogę jeść, to zjem go, tak żeby sobie złapać.
Dobra.
Nie no, jest
No, nie no, nie możesz go zjeść.
Ale jakoś tak jest taka wypocona taktyka chyba, że można zjeść w pewnym momencie i dostajesz HP i równocześnie respisz.
No, nie wiem.
Nie, no nie pocimy się.
Nie wiem, jak dwa razy przeskoczyłeś przez te drzwi.
To daj tarczę chociaż. Wiesz co, może desync, bo u mnie nie zamykałeś tego w ogóle, ja normalnie sobie przeszedłem.
Co ty pierdolisz?
Nie, no serio, normalnie przeszedłem przez to, to znaczy cheaty mam, no.
Nie, ale...
Ewidentnie.
Cheaty, cheaty.
Cheater, cheater.
Macie jakiś plan?
Tak, mój plan jest rozpierdalać każdego!
8.
Dobra.
8.
A co ty nie masz?
Ty jesteś moim
Nie wiem, gdzie się patrzy.
Prawo góra.
To nie mam.
Lewo góra?
A nie, mam, dobra,
A na środku! O, NTF-y!
Jest 6 SCP-ków, 1 cywil i sił zbrojnych 7. Co nie? Gdzie są NTF-y?
Zombiakiem, czekaj, nie
Otworzysz nam
Wiecie, A nie?
na twoją plagę, dobrze?
Tutaj, chodźcie, chodźcie, tarcza. B.
O, zamień mnie.
Pojechali windą.
Dobra, zbieram gremlina.
Dwóch jeszcze tutaj było prawdopodobnie, tak mi się wydaje, ale to zaraz Gremlin powie.
No.
A co, jedziemy?
Chodź, Kruszym, chodź, randka.
Jest 6 sił zbrojnych.
No, Przestrzeni będzie przerąbanie.
No nie, no raczej wrócimy się od razu.
A tam pierdolicie.
Co? Jakie wrócimy? Trzeba zabijać.
Nie no, czysto.
Ja nikogo nie widzę, no.
NTF-y chyba lecą, tak, NTF-y, NTF resp, NTF resp.
Dobra, wracamy, wracamy, wracamy.
A mogę ich potrolować jakoś? Mogę zgasić światła.
Możesz.
Tylko no mrugacz by się przydał.
No ale i tak mają światło na pewno.
jest ich 6, 5, 5 ich jest.
No.
Dobra, to tego, to po prostu stójmy tutaj, stójmy tutaj.
Ta, stójmy.
W którym miejscu?
Ale do tej piątki musisz doliczyć jeszcze
Najlepiej jakbyś się wpierdolił im do tego, do windy.
No właśnie taki mam plan.
A nie lepiej, w sensie, żeby zombiaki się wpierdzieliły, bo mogą granata rzucić i będzie słabo.
No, wszyscy idą
W sumie no, w sumie lepiej, żebyście wy wbiegli do tej windy.
No, też mi się tak wydaje.
Gdzie jesteście?
Ja pójdę im na plecy.
Przy B?
A zombiaki do boju!
Napierniczać! Dobra.
Jak wam idzie?
Jeden został, wszyscy zabici, wszyscy.
Wszyscy.
O, no i zajebiście.
Jeszcze gonimy Weksiego jest. O nie, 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 nie.
A ochroniarz z klasą D na wejściu.
Jak osiągnięto limit zgaszonych świateł?
Na zewnątrz.
Chodźcie pomóc mi.
Ja mam 55 HP, wychylam się i ginę od razu.
Ja mam 105, ale on jest na mnie.
Dobra, idę. Dobra, idę, za nim jestem.
Ja nie mogę świateł zgasić. Mogę mu windę zamknąć, mogę mu gate'a zamknąć.
Jest, padł, padł, padł! Dobra, zjem go, bo mam 55 HP, sorry, ale i tak nie skonwertujesz wszystkich.
Idealnie. No.
Idą lewym przejściem w entrance'ie, klasa D z ochroniarzem.
Ja w windzie bym sobie coś spałaszował.
Są, w lajcie jest dużo osób.
Biegnę za nimi, idą do prawego wejścia.
Ja bym zjadł kebaba.
Kurde, no nie rób mi smaka!
No.
Albo maka.
Jutro,
Idą do B, idą do B, idą.
Tak sobie wyczytaliśmy z Agieką, że największa pizza we Wrocławiu to 60 cm. Jutro zamawiamy.
Są w B, są w B.
Taka malutka?
W sumie standardowo, standardowo.
Dobra.
Dobra, gate B,
Ej, no to czekaj.
Ja kruszę i gremlin jesteś.
Gate B mi otwórz.
Otworzyłem.
Ucieka...
Jakaś sraka mi tu leci.
Dobra, mam go zabity jak...
Mamy go.
Kozak.
Zdarza się, bo nie
Tam ochroniarz poleciał.
Doran, nie odwracaj się do mnie, błagam cię.
Poleciał ochroniarz.
Nie odwracaj się do mnie, no bo masz taką ponętną dupę.
Tylko pojutrze, bo jest sobota, zapomniałem.
Co, kusi za mocno?
Kusi, kusi w chuj.
Trójka entrance.
Nie, no Nandor, no. Jeszcze ten powiewający, rozwalony ciuch.
Otwieraj mi gate B, sandwich.
Energii potrzebuję.
A ktoś jedzie.
O, Jakubałka od nas uciekł?
Siema.
A, to
Siema.
A, Jakubałkę.
Dobra, już, dobra.
Sandwichu, nie, siu.
O.
Nam, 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 nam.
Ejka.
Moje ciało.
O kurde, ale mamy tutaj gromadkę.
Ile masz zombiaków?
Może, bo nie wiem, czy
Pięciu.
O kurna, on mi zjechał w sekundę do 50 HP.
Kapitan. No, ta nowa broń jest mocna.
Ej, Plagusie?
Ej, otworzył zablokowane drzwi, cheater!
Ale cheater.
No, cheater, no.
On taki jest jakby, wiesz. King Issue.
Ciekawe, gdzie on jest.
Przyszedł Prof, on chyba tu na coli w ogóle.
Ta, no też.
Zapieprza.
Na pewno jest na coli.
Chyba poszedł do lighta? Nie wiem, nie, chyba nie.
Chyba jednak nie.
Z drugiej strony.
Ja mu jeszcze tego window odeślę, żeby w razie W nie przebiegł. Ale napierdala.
No nie, no.
Nie ma szans.
Dojeżdżamy go?
No,
No biegniemy, biegniemy, dobiegamy.
Dobra, dawajcie, dojeżdżamy go. Chodźcie zombiaczki, to ja wam dam tarczę.
Dawaj, dawaj.
Tarcza, tarcza!
Tarcza szmato!
Tarcza.
Kiedyś ktoś tak mówił.
No nie ma granata.
Piękne słowo.
Ta.
Smakowita tarcza.
O,
Tarcza, dobry przyjacielu.
podświetliłeś.
Zabiliście go?
Nie,
To mogę zejść?
Nie.
nie.
O, mogę zejść, jestem na dole.
Ja nie pozwalam!
Oczywiście, że Piłkę rzucił, piłkę rzucił!
O, mam go, mam go! Dobra, poszedł.
Mamy go.
Dobra, do niego.
Ja jem, bo ja
Ładowas.
Go jesz.
Mam 7 HP, więc no.
Dobra, już zmieniam.
Ciekawie.
A, czyli jednak się da, tak?
To ja idę ich poszukać.
Piłkę.
Witaj.
Siema.
Siema!
Byłeś na coli? Na coli byłeś?
Nie, nie byłem na koniec.
Uwaga na piłkę, bo leci tutaj.
Chodźcie do windy,
Chodźcie, idźcie.
No nie,
Kurde!
Wezwał?
Wow.
Na dworze nikogo nie ma.
Ja nie klikałem, ja też nie, ja też nie.
Już odsyłam.
Piłka nas dogoniła!
A kurde, piłka, o nie! Pan zombiak!
Papa!
Kurde, podoba mi się zawsze ta typouzująca kamizelka.
Ale kurwa, długo wam uciekałem.
No, ale mocna ta broń jest, mocna. O, mamy typów z Jakubałkę na zewnątrz.
Bardzo mocno.
MTF-a mam.
Gdzie?
Przed nami, dobra.
Jesteśmy, pomagamy.
HC za tarmory. Okolice exit.
Entrance już, entrance.
Exit, prawy, górny exit, górny exit. Entrance.
Dobra, biegnę.
Ki.
O, ma zamknięte światło.
Na prawo poszedł chyba? Ta.
To Demon jest w ogóle, poszła do gate'a.
Ta, widzę.
I uciekła.
Wow, znowu?
Demon ma takiego farta do ucieczki, naprawdę.
No i Demon wyszła.
I poszła gate B.
Ona zawsze przekrada się po prostu przed wszystkim.
Tak. Bo ona po prostu się nie udziela, wiesz, nie strzela ani nic, gdzieś tam z tyłu siedzi.
Po prostu jest prosem, wy nie rozumiecie nic.
Masz szybkie pytanie do 106. 106 dostała tego, blinda?
Respi.
Wyłączycie?
Tak, wyłączymy. 106.
Nie, sandwich, giniesz. O kurwa! Nie, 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 nie.
Ej, nie, co wy robicie?
Wyłączcie to koniecznie, bo MTF-y się
Idę to wyłączyć, idę to
Tam jest ich w chuj! Ej, tam jest ich w chuj i jeszcze więcej.
Idę tam.
Dobra, zabijcie.
Prowadź mnie, jednak mnie nie.
MFO, zabijcie MFO, ogarnął Warheada.
Dobra.
Dobra.
To chodź, kampimy, kampimy, chodź, chodź, chodź.
No, ale no lepiej nie.
A, B, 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 tarcza.
Jestem przy Heavy Armory.
Dawaj.
No to ojeju.
Nie, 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 poczekajcie, poczekajcie.
No
Wow.
Do tyłu idź, do tyłu idź.
Dam tarczę jak
Do checkpointa idź. Jak jesteś przy checkpoincie, to cały czas w prawo.
Wow, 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 co się dzieje? Też, tak samo, no. Masakra.
Dobra, idę wam pomagać.
Tarczę.
Idziecie na dwór? Możemy ich porobić.
No i po co wy idziecie?
To może ktoś klika na górze.
Co nam da to światło?
Dobrze.
Nie wiem, no będą zdekoncentrowani, czy coś.
Co jak to będą?
Będą mieli
Zdekoncentrowani.
No,
To ten koncentrat.
Mniam, Mój ulubiony.
no.
Dobra, jedziemy?
Ciemno mają, ciemnotę.
Ej, mów wcześniej.
No to.
Dopiero co kazałeś wychodzić.
Bez kitu.
Witaj.
Kurwa,
O, w drugą stronę chodź. Szybciej będzie.
Się pojechali.
Gdzie wy idziecie?
Dobra, chodźcie, zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Siema. Ale nie dam rady tam, Maybe przecież.
Jedziemy tam. Damy radę, ja na sprincie polecę.
Powiedz, no.
No ten nohal to na pewno dogoni.
Ale lagi mam.
No
Też masz tak przycina, czy tylko mnie?
Ta, przycina.
Kurwa no, jak ścina, ja pierdolę.
Jestem w placówce, odpalił dzbanek w klatce 9-9 starej.
Nic nie widzę.
Dobra, jednego dostałem. Jeden na
Jednego mam, wicher zabity.
Dobra, idę do A.
Przy Warheadzie.
O kurwa.
Słyszę.
Ale strzela z tego karabinku.
Ja pierdolę, jakie to jest... Ale to jest OP, ja pierdolę.
Nie ma...
Stało?
No ten nowy karabin jest potężny, kurwa.
No, takie masywne obrażenia ma. Rozpuszcza to dosłownie.
No, mocny jest. Chciałbym nim zagrać, a nie razu kapitanem nie byłem jeszcze.
No ja też.
No fajne to jest.
Ale to następnym razem poproś kapitana, masz urodziny, to wiesz.
Nie, no nie będę taki.
W sumie. Imir, wykorzystuj.
Nie, tam. Po co?
Mikol, ja słyszałam,
jak będę, to ci dam.
Tylko frajerzy wykorzystują.
Ja zastrzeliłam.
Wiem, ja miałam nawet, że Hiszpan potem.
O, widzisz?
Karabin dowódcy OP, no to jest mało powiedziane. Jaką amunicję wziąć do niego?
No zombie w windzie nas zaskoczył po prostu.
W sumie oba są mocne. FMJ zostaje bez stówka albo 60 AP, nie?
No a Hiszpan zamiast bronić kobiety, to woli ją, no... Bić.
Porzucić, no i prawidłowe, Sigma.
Równouprawnienie.
On KS,
Właśnie, równouprawnienie to się nazywa, Mikulia.
To się nazywa doświadczenia z technikum na informatyku.
Słyszałem, że na informatyku same kobiety są.
Tak mało. Właśnie dlatego
Ale jakie tam doświadczenia mogą być na informatyku z kobietami, proszę cię.
Tak naprawdę nie jestem na informatyku.
Czekaj, wyciszę tylko. Czy mamy już BTCS2? Tak, mam. Podobno rozdają BT na zasadzie nabijasz rangę i na next dzień dostajesz. Tak, tak właśnie. Dosłownie nabiłem na trzech kontach i sprawdziłem na dwóch, co prawda, na dwóch dostałem, na trzecim nie sprawdzam, ale zakładam, że też dostałem. Także no, tak mniej więcej to wygląda.
Dowiedzą się, kim jesteś.
O nie, dowiedzą się O nie.
Tak, tak.
Nie można, nie mów takich rzeczy.
Papa AB. Cześć AB.
Nie,
No, Doran już też ginie.
No, mimo tego, że miałem tego speeda z umiejki, to i tak nie dobiegłem.
No plaga jest bezużyteczna na zewnątrz, no taka jest prawda.
Kurde, no miałem nadzieję, że...
Ej, ale że Wixa ogarnia mikrohida?
Co?
Zginął, to się nie spodziewałem.
O kurwica.
Dobrze,
Faktycznie.
Umiesz dobrze grać w SL.
Chyba tajemniczy ją poprowadził.
No właśnie ktoś się chyba uczył.
Tak, bo tajemniczy gada, że gratulacje i w ogóle.
Siebie, wiesz? Dobra, co tu jeszcze? Możemy
się po prostu w ziemię nie schował. Bo ja byłem skupiony na tym outside i kurde, nic mi to nie dało.
Wydaje mi się, że Jakubałkę pogra.
Karamba.
Myślisz?
No na pewno, no zobacz, ile ma HP, jest zombiakiem. Na pewno mu się uda.
140 HP to nie aż tak dużo.
Nie no, bardzo dużo przecież, no co ty gadasz.
Ale
Ma 141 poza tym, no.
A, no dobra, to robi różnicę, przepraszam, mój błąd.
A dziękuję, no, fajnie, fajnie.
Ty w ogóle, ja wam powiem, że ja przeczytałem, że gratuluję <laughs> dostania bety, ale no nieważne, dobra, jestem dzisiaj nieogarnięty, mam prawo, tak? Spałem mało, spałem mało.
Nigdzie nie miałem ciał.
Ale no fajnie, ja się cieszę w cholerę, naprawdę. Tak się cieszę, że dostałem te bety do CS-a 2 i to jeszcze kurde w urodziny, więc perfekcyjnie, normalnie Gaben no, czekał, czekał, powiedział dobra, trzymamy go do tego 2 września i dajemy mu tę betę, no i to na wszystkich kontach, a dziękuję. <laughs> No i kurczę, jest super.
Outside.
Dobra, Nondora na taki HP to
ich dojechać, no bo no, oni by kampili wejście do tego entrance'a i nikt by nigdy tam nie wszedł i tak by się runda trwała, trwała i trwała.
To mogliście wyczekać na Chaosy. Chaosy by zabijały
Dobra, rozpierdzielamy tę dziurę.
Biegniemy tam.
UW?
O, ale fajne UW słyszałem.
No tak bez nas?
Ja bym chciał jakąś brońkę. To było szybkie. A, to jest wyłączone, no to wiadomo. Co to kurde, jaki dziwny particles. Ja się nie mogę doczekać odcinka już na twoim koncie. No, ja już mam nagrane, tylko trzeba renderować, nie? Ale no mam dzisiaj urodzinki, to chciałem odpalić streama. Zobaczę jeszcze, zobaczę. Ale pewnie wrzucimy niedługo. Jutro może, jak się wyrobię.